Dzień dobry, pierwsze pytanie, jak pani ma na imię?
Dzień dobry, na imię mi Bożena.
Bardzo miło, tak jak moja mama. Bardzo co za... Mam na imię Rafał. I mam pierwsze, pierwsze pytanie.
Bardzo mi miło.
W jaki sposób pani trafiła do Kanady? Jak to się stało?
Przez przypadek.
To, co, co to znaczy?
Wypłynęłam na rejs Batorego w, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, tuż przed stanem wojennym. I zostałam w Kanadzie, bo kanadyjski nas rząd sponsorował wtedy.
A czy jak pani wypływała, to już wiedziała pani, że zostanie?
Nie, po prostu płynęłam tylko na rejs.
I jak, jak,
Dopiero gdy przypłynęliśmy do Montrealu, dowiedzieliśmy się, że już w Polsce się coś dzieje, bo to było tuż przed stanem wojennym. I kanadyjski rząd po prostu nas sponsorował. Przyszli na statek i ci, którzy chcieli zostać, po prostu nam dawali od razu pobyt stały.
Rozumiem, a czy to, było, a czy to była decyzja łatwa do podjęcia taka od razu, czy pani się za długo zmagała z tym?
Automatycznie. Trochę było trudno, bo byłam sama jedna, bez języka, bez rodziny i bez znajomych. I młoda.
To... Ale to trochę strasznie, tak?
Było, było, ale do tej pory jeszcze jestem tutaj.
Jak to się stało, że trafił pan do Kanady?
A to było jakiś czas temu, to było w osiemdziesiątym szóstym roku. W Polsce to tam nie było za ciekawie i postanowiłem z kolegą kupić sobie wycieczkę do Hamburga i popłynę, popłynęliśmy ze Świnoujścia do Hamburga i zostaliśmy w Hamburgu. I po może trzech tygodniach pobytu w Hamburgu przenieśliśmy się do Monachium i w Monachium mieszkaliśmy dwa i pół roku i tam złożyliśmy papiery, żeby na legalną emigrację, no i w osiemdziesiątym dziewiątym roku przyjechałem do Kanady, jako już tak status landed immigrant.
Już jako dziecko marzyłam, żeby przyjechać do Kanady. Jest to y, ukochany kraj i ojczyzna mojej ukochanej Ani Zielonego Wzgórza. Także spełniłam swoje wielkie marzenie i jestem naprawdę zadowolona, że tu mieszkam.
Marzenie z dzieciństwa spełniło się.
Dokładnie. Chociaż jedno się spełniło.
Moja mamusia mieszkała tutaj od siedemdziesiątego dziewiątego roku i w związku z tym młody byłem, chciałem przygody, wyjechać za ocean, więc dlaczego nie? No i jestem.
A czy gdyby miała pani wybór mieszkać w Polsce czy też w Kanadzie? To...
W Kanadzie zdecydowanie.
A można wiedzieć dlaczego?
E, powiedzmy, że mi dużo rzeczy nie odpowiada w Polsce, szczególnie ostatnia sytuacja. Czuję się tutaj bardziej bezpiecznie. Poza tym ja mieszkam tutaj już ponad trzydzieści lat, także zaczynanie życia od nowa to jest bardzo przykra sprawa.
Ja mieszkam tu i tu. Podróżuję stamtąd i z powrotem. Bardziej na stałe się... O, powiem tak. Już mam dwudzieste siódme podejście, żeby wracać do Polski. <laughs>
Wie pan co, nie chcę zabrzmieć jak hipokryta, ale gdyby mi warunki pozwoliły, to pakuję torbę i jutro jadę.
No to jest trochę trudne pytanie, proszę pana, z tego względu, że tak jak mówię, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku jestem tutaj. Jeździłam do Polski na wizyty, ale to wie pan, To nie jest życie tam, prawda? Człowiek tam nie żyje, człowiek tam pojechał tylko na wizytę, bo ma rodzinę, ma rodziców, a żyje się tutaj.
Nie ciągnie pani, żeby wrócić.
Wie pan, był czas, że po prostu chciałam, bardzo chciałam, a teraz nie jestem sama już zdecydowana, bo tak jak mówię, byłam wtedy młoda, człowiek się jakoś tu przyzwyczaił, a teraz, jak to mówią, starych drzew się nie przesadza.
<laughs> Rozumiem.
No, bo ciężko jest.
Rozumiem. Czyli zostaje pani w Kanadzie.
Na razie tak.
W Polsce na pewno chciałabym mieszkać, ponieważ mam syna, mam wnusie, mam mamę, która mieszka sama. Muszę niestety co jakiś czas jechać, żeby podszykować wszystko pod mój, y, moją nieobecność. Aczkolwiek mieszka mi się tutaj dobrze i jest mi dobrze, ale tęsknię na pewno za y, swoją rodziną, taką najbliższą, a najbliższą jest syn.
Aha, rozumiem.
Czy Polacy w Kanadzie różnią się od tych mieszkających w Polsce?
Myślę, że tak, troszeczkę się różnią, mają zupełnie inną, e, inne po prostu priorytety życiowe niż my tutaj. Może żyją troszeczkę bardziej na luzie niż my, bo tutaj wiadomo, że w tej chwili Kanada to jest fabryka niestety. Od rana do wieczora trzeba pracować, żeby się utrzymać.
E, można powiedzieć, jakby kontakty po prostu międzyludzkie są inne, inne tutaj niż, niż tam. To, co tutaj jest takie jakby tego, to w Polsce, w Polsce takie troszeczkę jest nie na miejscu, nie tak jakbyś, ta otwartość tutaj jest większa niż w Polsce.
A czy Polacy w Kanadzie częściej uśmiechają się od Polaków z Polski?
O, możliwe, że tak. Bardzo myślę, że tak.
Ja byłem ostatnio, no kilka lat temu w Polsce, dosyć długo, dziewięć miesięcy, to miałem czas się tak rozejrzeć. I wie pan co, słyszę takie opinie, że o, Polacy tacy, tacy um, ponurzy. Ja się, ja się spotkałem zupełnie vice versa, że wszyscy uśmiechnięci, w sklepach obsługa, przepięknie. Mi się, ja się prosto zakochałem w Polsce ostatnio. A Polacy tutaj, wie pan, bardziej tacy, no może tough, bo to specjalnie jak, jak masz jakiś swój biznes czy coś, no to trzeba być no, twardym, a nie
Y, ludzie są inaczej ubrani, europejsko są ubrani. Ja to tak nazywam.
Lepiej, lepiej ubrani, tak?
Ja to nazywam europejskie. Kobiety są, wie pan, w butach na obcasiku idą na zakupy. Sama byłam młoda i też tak robiłam. A po prostu strój jest całkiem inny. Na przykład, no może teraz już jest inaczej, że tam więcej kobiet nosi nawet dżinsy. Ale kiedyś w moich czasach, jak ja byłam młoda, to nie daj Boże, żeby dżinsy się założyło. Wie pan, jak się szło gdzieś tam do znajomych czy do kościoła, to ludzie wchodzą w dżinsach do kościoła. Tam, no nie wiem jak w tej chwili oczywiście, tak jak mówię, bo nie byłam ładnych parę lat w Polsce, ale kiedyś tak było.
Czyli lepiej ubrani, lepiej, bardziej dbają o siebie w Polsce.
Tak, bardziej są zadbani Polacy.
Proszę mi powiedzieć, jak spędza pan miesiące letnie w Kanadzie?
E, miesiące letnie wyjeżdżam na Georgian Bay.
Szczególnie do Wasaga Beach, bardzo mi się tam podoba. I tam spędzamy z rodziną kilka tygodni. Poza tym jeżdżę na biwaki czasem z moim kolegą na północ do Kanady, Kanady Ontario. E, widzimy niedźwiadki, zobaczymy łosia czasami, kajaczkiem się przejedziemy. Także no jest, jest wesoło i pięknie w Kanadzie.
W lecie w ogródku, mam cztery psy, rybki, mam co robić. <laughs> Także nie mam czasu na wolne.
Bardzo często wyjeżdżam na kemp, na kemping. W okolicach Barrie, za Barrie, tam taki, tam jeziora, namiot, jakieś tam... Yy,
Jakieś ulubione miejsce jeszcze?
Wie pan co, jest takie miejsce niedaleko Barrie, nazywa się Hackstone. To, to jest takie... Bywałem kilka razy na French River, a to gdzieś około pięciu godzin trzeba jechać. To dosyć, to dosyć, to chyba że long weekend, no to, ale to za daleko.
Gdyby wygrała pani dziesięć milionów dolarów, to co z nimi pani by zrobiła?
Och Boże, spełniłabym swoje wszystkie marzenia. Pojechałabym na Hawaje na parę miesięcy i bym się bawiła do końca życia. I nie pracowałabym już nigdy więcej.
Czy Polska znalazłaby się również w planach?
Eee, raz w roku. Na trzy tygodnie najwyżej.
O, dziesięć milionów dolarów. Na pewno bym no, zainwestował. No i pewnie, pewnie coś, coś wsparł. Jakieś tam wolontariat czy coś, na, na, na pewno.
Po pierwsze to chyba nie chciałabym wygrać, bo może nie chciałabym się, że tak powiem, stać takim bufonem, jak ich określiłam. A pieniądze prowadzą donikąd. Kiedyś miałam pieniądze i one dla mnie znaczenia nie miały. Na obecną chwilę po prostu liczy się tylko człowiek.
Czyli pieniądze szczęścia nie dają i lepiej zostać z daleka od nich.
Też, aczkolwiek bez nich nie da się <laughs> żyć, to jest prawda. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Uważam, że pieniądze nie są najważniejsze.
Na pewno bym trochę popodróżowała po świecie.
Gdzie na przykład?
Australia, Egipt. Coś takiego, wie pan, innego, jakby to powiedzieć, prawda?
Tak, tak.
Nie takie tam mm, Floryda, czy tam...
Konkretne cele.
Coś takiego całkiem Egzotyczniejsze bardziej.
egzotycznego. Rozumiem.
Na przykład pojechałabym do Afryki też. Z miłą chęcią.